Już zboże zebrane, to czas na dożynki, więc dziś wyśpiewamy grzeszki i uczynki. Serdecznie was wita koło Bobrowianki, choć my już straciły dawno swoje wianki. Wszystkich gości dzisiaj pięknie powitamy, zgodnie z obyczajem ładnie ośpiewamy. Starosta dożynek, sołtys Gustawowa, wypijesz kielicha, wleje ci od nowa. Nasza starościna dziewczyna ze złota, jak się na nią spojrzy, przychodzi ochota. Bobrowcu, Bobrowcu są fajne dziewuchy, gdy je wójt zobaczy, to przyspiesza ruchy. Choć nam wójt wyjawił w wielkiej tajemnicy, że jest mu najlepiej w pokoju skarbnicy. Przybyła z ochotą wprost z Łodzi Ewunia, co jest koleżanką naszego szefunia. Po starej cepeli nie ma nawet śladu, przeciwnicy wójta dostają zajadu. Są też dzisiaj z nami radni powiatowi, którzy robić zdjęcia zawsze są gotowi. Przybyli na obiekt radni Rady Gminy, chyba już dziabnęli, spójrzcie na ich miny. A sołtysi z gminy to są zawodnicy, nie odpuszczą nawet świętej zakonnicy.
Lecz panie sołtyski za nich nadrabiają, zbierają podatki, biednych dokarmiają. Mamy na plebanii też nowego szefa, niech się ładnie modli do Marii Józefa. A poprzedni proboszcz jest już emerytem, wójt odetchnął z ulgą, żegnał go zachwytem. Urzędniczki z gminy są zapracowane, jak zaczną w południe, to kończą nad ranem. U naszej wójtowej twarz iście anielska, ale w żyłach płynie krew raczej diabelska. Nasza pani skarbnik trzęsie całą gminą, jak jej ktoś podpadnie, to już prawie zginął. Wydaje miliony, jak milion wygląda, trudno bywa chłopom jej się nie przyglądać. Kierowniczka z GOPS-u też ubrana fajnie, na dożynki jedzie na nowym kombajnie. I kierownik Goleń pracy się nie leni, mógłby jeszcze tylko w końcu się ożenić. Trzeba też wyswatać dyrektora Rydza, kiedy to się stanie, pyta jasnowidza. Bo jest chłop bez baby, jak ten dzban bez ucha, baba ugotuje, a chłop ją wysłucha. W Runku wciąż pracują solidne chłopaki, naprawiają drogi, dokarmiają ptaki. A kierownik Grzegorz to rzeczycki Rambo, podłączy wam wodę i wyciągnie szambo. Podstawówka nasza najlepsza w powiecie, zapiszcie tam swoje 6, Sześcioletnie dziecię. Pracuje tam kadra wielce doborowa, no a dyrektorka jest tam wystrzałowa. Szumią drzewa, szumią i ptaki śpiewają, najpiękniejszą wioskę Bobrowianie mają. Zrób nam jeszcze, wójcie, utwardzone drogi, będziemy całować twoje chude nogi. Mamy tu w Bobrowcu i budynek szkoły, oby wójt ją wyrwał z tych klatek niewoli. A nasz radny Leon w starostwie pracuje, ale po robocie w Borówce grasuje. Sołtyska Henryka z Kumów się wywodzi, ale po podatek do centrum przychodzi. A nasz radny Jarek płot ma murowany, stać go, bo to gliniarz emerytowany. O kim my śpiewały, niech się nie obraża, my tak swą sympatię lubimy wyrażać. A teraz się bawcie, teraz już świętujcie, idźcie se potańczyć tuż przy naszym wójcie. Niech trwają dożynki do rana białego, baw się, koleżanko, baw się dziś, kolego.